Ośrodek Dziedzictwa Kulturowego i Tradycji Rolnej Ponidzia w Chrobrzu. Mamy też sekcję historyczno-eksploracyjną, także na pewno wiele nowych działań przy Chrobrzu na terenie województwa świętokrzyskiego się dzięki temu pojawi. Proszę Państwa, w skrócie przedstawię program naszej dzisiejszej imprezy. Ja za chwilę opowiem krótko o historii ośrodka, co najważniejszego się tutaj przez te wszystkie lata wydarzyło. Później pani Mirosława Nowak-Nowrecka, prezes stowarzyszenia, opowie, opowie, na czym będzie polegała praca stowarzyszenia, przedstawi cele te, te, tej organizacji. Następnie będzie przeprowadzona ceremonia chrztu. Oczywiście otaczają nas prace grupy fotografików z Pińczowa, z Galerii Bezdomnej. Na ten temat też parę słów później Państwu opowiemy. A na końcu przejdziemy na salę balową, gdzie, gdzie odbędzie się wernisaż prac Michała Imosy i promocja książki Adama Otwonowskiego. No, na pewno będzie kilka niespodzianek, także zapraszam serdecznie. Na końcu wrócimy tutaj do tej sali, będzie można sobie już na spokojnie obejrzeć prace fotograficzne i zaprosimy Państwa na, na poczęstunek.